Tydzień temu zaprezentowaliśmy trzeci mecz barażowy o utrzymanie w rozgrywkach pierwszej ligi koszykarzy pomiędzy A Z S Politechniką Radomską a Mickiewiczem Katowice, po którym radomianie utrzymali się w rozgrywkach. W najbliższy piątek, piątego czerwca, czas na kolejny baraż. Tym razem wyemitujemy mecz piłkarzy Radomiaka Radom z Tłokami Gorzyce o utrzymanie w drugiej lidze w sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. W ekipie zielonych grali wtedy między innymi Zbigniew Wachowicz, Tomasz Brzyski, Jacek Kacprzak, Maciej Terlecki, Raimondas Vileniskis, Abel Salami czy Grażvydas Mikulenas. Radomiak uplasował się w sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć na szesnastym miejscu w tabeli drugiej ligi, która była wtedy drugą klasą rozgrywkową. Tłoki zajęły natomiast drugą pozycję w grupie czwartej trzeciej ligi. Oba zespoły spotkały się potem w barażu. Prezentowany przez nas pojedynek był spotkaniem rewanżowym. W pierwszym meczu rozegranym parę dni wcześniej w Gorzycach padł bezbramkowy remis. Premiera kolejnego odcinka cyklu Retrosport w piątek o godzinie dwudziestej trzydzieści w telewizji Dami oraz na portalu co za dzień kropka p l. Mecz komentował Dariusz Osiej. Przeżyjmy to raz jeszcze.